Witajcie, ale dzisiaj będzie na bogato kolacja. Patrzcie, jakie cudo. Z Biedronki. Zobaczymy. Już wstępnie ugotowany, więc wrzucamy tylko do wrzątku na jakieś pięć minut, żeby się nie rozgotował. Przykryjemy. Jak w Stanach kiedyś homara jadłem w restauracji, to tam mają takie wielkie akwaria. Można pokazać tego, poproszę. No i te biedne stworzonka wrzucają żywcem do wrzątku. Ciekawe, jak jest tutaj. Homar ugotowany, a właściwie to odgrzany, bo on już był wstępnie ugotowany, że tak powiem, w Biedronce. No tak jak mówiłem, pięć minut, nie dłużej, bo mięso z homaru jest takie, że jak za długo je będziemy gotować, to nam po prostu potem wypłynie z tego pancerzyka, a tego byśmy nie chcieli. No nie przy tej cenie. Ile kosztują homary? Z tego co pamiętam, trzydzieści osiem złotych za sztukę. Dlatego uchodzi za tak ekskluzywne jedzenie, bo de facto, jak popatrzycie, to właściwie to, co się nadaje do jedzenia, to jest to, co jest w szczypcach, w ogonie. No a pod pancerzem już mamy raczej tak zwane wnętrzności. A jak obierać homara? A no posłużymy się specjalnymi szczypczykami do homara. Tyle, że takich nie posiadam, więc namiastką tego będzie po prostu zwykły dziadek do orzechów. No i tu trzeba uważać, żeby się nie pociąć, bo ten pancerzyk potrafi jednak być potwornie ostry. Jeszcze przydał się taki widelczyk malutki, cieniutki. Jakoś sobie będę musiał poradzić zwykłym widelcem, ewentualnie rozłupując poszczególne części na mniejsze kawałki. Sobie tylko odstawię komórkę. Op. I zobaczmy. Zaczniemy może od szczypiec. O, trochę to brutalne. Bierzemy. O tak. Miażdżymy. Odrywamy. I mamy taki piękny, no może jeszcze nie mamy, ale zaraz będziemy mieć. Op. Taki oto piękny kawałek mięsa, który żeramy.
Dobry, aczkolwiek nie fenomenalny. No jednak świeży jest lepszy. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.